Oczo!
Wydaje mi się, że przygotowują wystawę o mumii.
Jest pan cały?
To jest zemsta mumii.
Ktoś chciał, żeby ten człowiek spadł.
Mamy nową sprawę.
Na to wygląda.
To Tyril i Oliver, młodzi detektywi z naszego miasteczka.
Witam młodych detektywów. <laughs> Miło mi poznać.
Operacja Mumia?
Szukacie czegoś?
Rozwiązujemy zagadkę. Te wypadki to nie przypadek. Musimy coś zrobić.
Jesteście coraz lepsi. No dobrze, grzeczny piesek. Tak, tak, tak.